Dawno, dawno temu na pewnej wysepce mieszkała mała mysz, która chciała o wszystkim wiedzieć i wszystko zobaczyć. Ta dociekliwa i odważna istotka nosiła imię Eckhart. O prawdziwym znaczeniu świąt.
Wracaj, Eckharcie! Dziadek ci zabronił. <laughs> O, bardzo śmieszne.
Ojej!
Co tam zobaczyłeś?
Stąd widać cały świat! Jest większy niż myślałem. A, o!
Eckharcie!
A,
Ratuj!
a,
A,
w nogi!
a,
Oj! A, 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 mocniej!
chyba nie wytrzymam!
Dasz radę!
A, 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 a.
Chciałem tylko zobaczyć świat.
A jastrząb chciał cię tylko zjeść.
Poznawaj świat, Eckharcie, byle z głową. O, <laughs> podobało ci się?
Nie próbuj go chwalić.
To tylko ogon. Wygoi się.
A gdyby wszedł do środka? Przecież wiesz, kogo mógł tam spotkać.
Jeszcze nie czas, by mu o tym mówić.
Kogo mógł spotkać?
Właśnie, dziadku. Kto mieszka w środku?
Powiedz im. I tak się wkrótce dowiedzą.
No, dobrze. Niebawem rozszaleją się śnieżyce, które wpędzą nas do środka. To zimne i mroczne miejsce, w którym nie ma ani drzew, ani ptaków, ani jedzenia. Na szczęście w najciemniejszą i najzimniejszą noc w roku następuje cud. Na ziemię spada deszcz przepysznych łakoci. Ich smaku niam, niam, nie da się opisać. Coś niesamowitego.
Ha, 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 łakocie!
Łakocie, łakocie!
Ha. Dziadku, czy chodzi tylko o łakocie? Dlaczego ten cud zdarza się tylko raz na rok?
Y, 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 zadajesz bardzo trudne pytania.
A? A.
O?
Niedobrze.
Kolorowych snów, dobrej nocy.
Ten mały zadaje za wiele pytań. Zupełnie jak jego dziadek.
O tak, za wiele dziadków.
Nie za wiele dziadków, ale pytań, głąbie.
O tak, racja, za wiele. Stanowczo za wiele.
Dlaczego nie opowiedziałeś im o wszystkim? Muszą wiedzieć, kogo tam spotkają.
Jeszcze nie, są na to za mali.
Właśnie dlatego należy ich ostrzec, zwłaszcza Eckharta.
O!
Inaczej odkryje to sam. Tak jak jego dziadek.
Mam nadzieję, że to słodkie jagódki.
Szefie, słyszeliśmy, jak ktoś pytał o łakocie. Taki malec z długim ogonem.
Au. Z długim ogonem, takim jak mój.
Tak.
Nie, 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 nie! Nie tak długim, ani nie tak ładnym.
Właśnie, nie był aż tak długi jak ogon szefa. Na pewno nie był.
Przypomniał mi się stary Tomasz. Jest taki wścibski. On też miał kiedyś bardzo długi ogon. <laughs> Ale go stracił.
Ma wnuka!
Co?
Jesteśmy niewinni.
Nie znoszę tej rodziny.
Mijały tygodnie. Zieleń drzew zastąpiło wkrótce złoto jesieni. Wielkimi krokami zbliżała się zima.
A. No. No. A.
To już czas! Wejdziemy do środka!
Łakocie!
Porozmawiajmy, wnuku. Dawno, dawno temu żyła mała mysz, która zadawała wszystkim masę pytań i wścibiała nos w każdy kąt.
I co dalej?
Spotkało ją nieszczęście.
Kot?
Nie, coś gorszego.
Jakiś złoczyńca?
Otóż to szubrawiec, który ma czelność twierdzić, że to on przynosi nam łakocie.
Ale to kłamstwo, prawda?
Tak. Według legendy święta to czas, gdy dostępujemy niezwykłej łaski.
Wierzysz w to?
Całym sercem. Pamiętaj jednak, że do środka nie wolno wchodzić samemu.
Ale...
To niebezpieczne.
Ale dziadku!
Nie wolno.
Dobrze, dziadku.
Wesołych świąt już czas, wszystkim już marzy się. Słodki ser, orzechy i mak, święta zbliżają się.
A, a, nie bój się!
Nie zjedzcie wszystkiego. Zostawcie trochę dla naszych małych przyjaciół.
Gdybyśmy ich yy, nie wpuścili, wszystkie łakocie zostałyby dla nas. Hm?
Właśnie.
Tu nie chodzi o łakocie, głupcy, lecz o to, kto ma władzę. Oni czekają na te święta i są przekonani, że wszystkie przysmaki przynoszę im ja.
Jeśli przestaną w to wierzyć, będę skończony, rozumiecie? Dając im co rok nędzną garść łakoci, zapewniam sobie wieczną władzę. Jak wyglądam?
Jak wielki król!
Piękny ogon.
Wychodzimy.
Wszyscy wstać!
Uwaga, uwaga! Po wejściu do środka, do królestwa mistrza świątecznej ceremonii, musicie przestrzegać przepisów.
Zapamiętajcie to!
Cisza!
Żadnych pytań, skarg, śpiewów, tańców i opowiadania bajek. Nie wolno też wchodzić do sąsiednich pomieszczeń. Za niestosowanie się do przepisów grozi surowa kara. Myszy, która odważy się samowolnie opuścić tę izbę, zostanie odcięty ogon.
Moi drodzy, mam nadzieję, że możemy sobie zaufać. Wy będziecie przestrzegać przepisów, a ja dam wam łakocie. Mem.
Grudzień przyniósł krótkie dni i zimne noce. Zapasy jedzenia były na wyczerpaniu. Choć myszy ogarnęło przygnębienie, to wszystkie cierpliwie czekały na nadejście lepszych dni. Aż wreszcie nadeszły święta.
Muszę jej pomóc.
A dokąd to?
Uznaję go winnym złamania przepisów. Musi ponieść karę!
Chciał tylko pomóc swojej siostrze.
Zamilcz! Twój wnuk jest takim samym awanturnikiem i zawadiaką jak ty, Tomaszu!
Magda jest chora i głodna!
Żadnych wymówek!
To nie jest wymówka!
Wypuść go!
Nie zrobił nic złego.
Co takiego? Czy ja śnię?
Zapomnieliście już, kto tu rządzi? Chcecie, żebym odświeżył wam pamięć i odwołał święta?
Śmiesz nazywać się mistrzem świątecznej ceremonii?
Um,
Brać go!
A? A?
A, a, chcesz wyglądać jak twój dziadek?
A?
um.
A?
Już jutro spełnię twoje życzenie. Zamknijcie go!
Dziadku! Nie! Dziadku!
I po co się odzywał?
Ja milczałem przez długie lata niepotrzebnie. Uwolnię go.
O!
Trzeba coś wymyślić.
No.
Musisz poznać prawdę.
Poznać prawdę.
Prawdę?
Prawdę o świętach. Tylko tak odbierzemy Bosmanowi władzę. Cicho.
Może przestałbyś się obżerać i zobaczył, co słychać u mojego więźnia?
Pamiętaj, Eckharcie, kot jest duży, a ty mały.
O.
Wykorzystaj to. Uciekaj! Ech, nieźle jak na staruszka.
W kuchni było cicho. W pokoju nie było nikogo oprócz Eckharta. Nasz mały bohater znał opowieść o świątecznych łakociach, ale teraz zobaczył je na własne oczy.
Dla Magdy.
Gdy Eckhart zaczął się zastanawiać nad pochodzeniem smakołyków, dostrzegł otwarte na oścież drzwi. Prowadziły one do miejsca znanego zaledwie kilku myszom.
Jak to uciekł?
Tak, i opowie wszystkim, jakich oszukujesz.
A zwołać zebranie!
O. O. Ach. O. Ojej!
Eckharta ogarnęło nieznane mu wcześniej uczucie. Dosięgło nawet koniuszków jego wąsów i końca nadzwyczaj długiego ogona. Uczucie to nie przypominało jednak ani zaskoczenia, ani radości zabawy. Był to cud, a Eckhart poczuł się cudownie.
O nie! O.
Eckhart zlekceważył przepisy. Mam podstawy do obaw, że nigdy już tu nie wróci. Ja, Bosman, chcę, byście wiedzieli, że też go żałuję. Bardzo. To takie straszne. Ponieważ nie chcę więcej ryzykować, postanowiłem odwołać święta. Jeszcze nie skończyłem! Dobrze! Z wami też się policzę! Gorzko tego pożałujecie! Z drogi! Odsuńcie się! Co, co to jest? Hmm? Co? Nie! O,
O, o.
Ugh. Widziałem tam! Zaczęły się święta!
A, kłamie, to ja ustalam termin świąt! A, o,
Nie! Święta są wtedy, gdy czujemy dobro. W nas i wokół nas.
w nas i wokół nas.
Nie brednie!
Brednie!
Prawda! A.
Ale to przecież ja obdarowuję was łakociami.
Nieprawda, ty oszuście! Patrz na to! <laughs>
A, oddawaj! Pomóżcie mi wstać! To rozkaz!
Odmawiamy.
Też mam go dość.
Wy zdrajcy! Jeszcze się policzymy!
Miałeś rację, dziadku. Łakocie to nie wszystko. Święta to coś więcej.
Tym sposobem mali mieszkańcy zatoki odkryli tajemnicę świąt. Po dziś dzień na pewnej wysepce można usłyszeć historię o małej, odważnej myszy, która chciała o wszystkim wiedzieć i wszystko zobaczyć.
Radość niech wstąpi w nas, niech szczęściem żyje ten dom. Prawdę tę dziś już każdy zna, ta jedna noc w roku szczególną moc ma. I wszyscy razem życzymy wam stąd udanych, wspaniałych świąt.
Wersja polska, H D Film i Wideo Wrocław. Reżyseria Igor Kujawski. Dialogi Piotr Skotnicki. Realizacja Jacek Kaźmierczak. Wystąpili Magdalena Zając, Elżbieta Golińska, Monika Malec, Zygmunt Bielawski, Miłogost Reczek, Marian Czerski i Bogusław Grzeszczak.